Zakazane śledztwa Rona Kamonohashiego to kolejna manga z jesiennego festiwalu. Manga ta opowiada o Ronie, który jeszcze gdy uczył się w Akademii dla Detektywów w Blue, został okrzyknięty geniuszem. Żadna zagadka nie jest dla niego zbyt trudna. Niestety, mimo tego talentu okazało się, że nie może rozwiązywać spraw, bo posiada dziwną przypadłość. Mini spoiler, zmusza on morderców do samobójstwa. Jego oczy nagle zaczynają świecić i wydaje polecenia, by morderca się zabił, co niestety działa. Natomiast sam Ron nic potem nie pamięta. Ron dostaje więc zakaz prowadzenia śledztw, a że każdy, nawet strzęp informacji pojawiający się w mediach zmusiłby go do prowadzenia śledztwa na dany temat, to odciął się od świata. Mieszka sobie więc spokojnie w swoim pokoju wypełnionym poduszkami do czasu, gdy o pomoc prosi go młody i wybitnie nieudolny policjant, Totomaru Ishiki. Ron pomaga mu w rozwiązywaniu śledztwa, a gdy młody policjant ratuje mordercę przed zabójczym wzrokiem Rona, ten stwierdza, że będzie mu od tej pory pomagał. Ale z powodu zakazu to niby nasz policjant będzie rozwiązywał te sprawy. Manga ta jest parodią mang detektywistycznych o genialnych detektywach. Ma bardzo ładną kreskę, a postacie nie bez powodu przypominają nam te z Psychopass, ponieważ autorka projektowała i rysowała postacie właśnie do Psychopass. Manga jest też bardzo ładnie wydana. Pod obwolutą okładka jest lakierowana i kolorowa. Wnętrze okładki też ma naniesione rysunki postaci. Manga nie ma jednak żadnych kolorowych stron. W tej chwili wyszło już 12 tomów i manga jest nadal kontynuowana. Jest też dostępna na Yatta Readerze. Mnie ta manga nie porwała i nie mam zamiaru jej kontynuować. Lubię serie detektywistyczne i te na wesoło, i te poważniejsze, ale ta parodia jakoś mi nie leży. Denerwuje mnie nawet nie tyle główna postać, co ten ciamajdowaty policjant. W pierwszym tomie było kilka zabawnych sytuacji, ale nie rekompensuje mi to tego, że jakoś słabo się przy tej mandze bawiłam. Po prostu jak na parodię mało mnie ta manga bawi. A wy czytaliście? Znacie ten tytuł? Co o nim sądzicie? Dajcie mi znać w komentarzach. Dzięki, cześć!